Często stosowany w celu poprawienia smaku potraw, czosnek jest również pełen korzyści zdrowotnych. Jego główny związek, alicyna, nadaje jej właściwości antybakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwutleniające. Jednak jego spożywanie jest przeciwwskazane dla osób cierpiących na pewne szczególne schorzenia. Czosnek jest bogaty w niezbędne składniki odżywcze, w tym witaminy B1, B6 i C, wapń, miedź i selen. Regularne spożywanie zapobiega pojawianiu się niektórych chorób i wzmacnia układ odpornościowy. Wskazane jest spożywać je na surowo, ponieważ po ugotowaniu traci wiele ze swoich właściwości leczniczych. Korzyści czosnku. Lepsze zdrowie serca. Czosnek poprawia krążenie krwi, obniża poziom złego cholesterolu LDL i zapobiega chorobom serca. Pomaga spowolnić stwardnienie tętnic, które mogą powodować atak serca lub zawał mózgu. Dla lepszego zdrowia sercowo-naczyniowego zaleca się spożywać od 1 do 2 ząbków czosnku rano na pusty żołądek. Aby jak najlepiej wykorzystać swoje walory, należy obrać i pokroić czosnek na 30 minut przed spożyciem, aby wspomóc tworzenie się związków siarki składniki aktywne odpowiedzialne za efekty terapeutyczne. Wzmocniony układ odpornościowy. Bogate w witaminy C i B6 oraz składniki mineralne selen i mangan, czosnek działa antyoksydacyjnie i antybakteryjnie, pobudzając układ odpornościowy, wzmacniając obronę organizmu i zwalczając infekcje. Zabieg przeciw alergiom.
Przeciwwirusowe i przeciwzapalne właściwości czosnku pozwalają organizmowi bronić się przed możliwymi alergiami. Pomaga także złagodzić stany zapalne dróg oddechowych wywołane alergicznym nieżytem nosa. Osoby cierpiące na alergię powinny podczas codziennej alergii przyjmować codziennie suplementy czosnku przez jedzenie kapsułek lub przyjmowanie kapsułek z ekstraktem czosnkowym. Niektórzy ludzie spożywają czosnek jako naturalne lekarstwo w postaci naturalnej lub w postaci ekstraktu, muszą jednak ograniczyć lub nawet przerwać konsumpcję, jeśli mają pewne choroby, ponieważ może to oddziaływać na ich leczenie lub pogorszyć ich stan. Przeciwwskazania czosnku. Przeciwwskazania te nie dotyczą osób, które używają czosnku do przyprawiania potraw, tylko tych, którzy spożywają go regularnie w ramach naturalnego leczenia. Trawienie. Czosnek nie zawsze jest lekkostrawny, dlatego ludzie cierpiący na zapalenie żołądka, refluks żołądkowy z żołądka, refluks i owrzodzenie muszą ograniczyć lub zaprzestać konsumpcji, aby nie atakować ich flory jelitowej i błon śluzowych. Przed użyciem czosnku jako naturalnego środka, porozmawiaj ze swoim lekarzem. Krzepnięcie krwi. Ludzie z problemami z krzepnięciem krwi i obfitym krwawieniem powinni zakazać czosnku z diety, ponieważ działa on jak prawdziwy antykoagulant. Ten efekt może więc pogorszyć twój stan i prowadzić do ryzyka krwotoku. Jeśli chodzi o osoby, które mają przejść operację lub które właśnie przeszły operację, muszą również unikać spożywania czosnku, ponieważ jego moc antykoagulacyjna może spowolnić lub nawet przeszkodzić w ich leczeniu. Ciąża i karmienie piersią.
W przypadku kobiet w ciąży spożywanie czosnku nie stanowi problemu, ale jego stosowanie terapeutyczne nie jest zalecane ze względu na jego siłę przeciwzakrzepową. Jeśli chodzi o tych, którzy właśnie urodziły i karmią piersią, spożycie czosnku musi zostać znacznie zmniejszone, ponieważ smak jest przekazywany przez mleko matki, co może być bardzo nieprzyjemne dla twojego dziecka. Interakcja z zabiegami. Czosnek nie powinien wchodzić w interakcję z niektórymi lekami, w tym takimi, które leczą zaburzenia tarczycy, zakażenie HIV, łagodny przerost gruczołu krokowego i cukrzycę. Osoby stosujące inne metody leczenia powinny również zasięgnąć porady lekarza w celu uzyskania informacji o jakichkolwiek skutkach ubocznych. Niedociśnienie. Wiadomo, że czosnek jest naturalnym niedociśnieniem, chociaż zdecydowanie zaleca się złagodzenie nadciśnienia, jednak zaleca się ograniczenie jego spożycia w przypadku niskiego ciśnienia krwi, ponieważ obniża ono ciśnienie krwi o 10%. Dlatego osoby z niedociśnieniem powinny postępować ostrożnie i unikać wszelkiego rodzaju leczenia czosnkiem. Oto, co dzieje się z twoim ciałem, kiedy kładziesz ząbek czosnku pod poduszką. To świetnie. Oprócz tego, że jest podstawowym składnikiem naszych kuchni, czosnek jest również znany ze swoich korzyści zdrowotnych, chociaż wiele osób nie toleruje jego zapachu. Ale czy myślałeś kiedyś o włożeniu ząbka czosnku pod poduszkę podczas snu? Jedno jest pewne, jeśli raz spróbujesz, będziesz to robił co noc. Ząbek czosnku wsunięty pod poduszkę pozwoli ci lepiej spać.
Nałożenie ząbka czosnku pod poduszkę przed snem może wyeliminować negatywną energię, która może pomieścić Twoją przestrzeń, a także pomóc poprawić pracę układu oddechowego, szczególnie jeśli cierpisz na alergię. Dla niektórych może to wydawać się dziwne, ale gdy tylko poznasz korzyści, jakie mogą z tego wyniknąć, będziesz żałować, że nie zacząłeś wcześniej. Oto co się dzieje, gdy co noc przed snem kładziesz pod poduszkę ząbek czosnku. Wkładanie ząbka czosnku pod poduszkę podczas snu może poprawić jakość snu. Wyjaśniamy, dlaczego. Czosnek zawiera dużą ilość cynku, który pomaga rozluźnić mięśnie i pomóc lepiej spać. Czosnek jest w stanie wyeliminować negatywne energie i gwarantuje efekt oczyszczania powietrza. Spanie dobrze relaksuje mózg i obudzi cię z większą energią i witalnością rano. Na przykład u Egipcjan czosnek uważano za pokarm o działaniu antybiotycznym i zapewniającym siłę. To tłumaczy, dlaczego został oddany robotnikom podczas budowy piramid. Ponadto czosnek był używany do ścigania złych duchów i przyciągania pozytywnej energii. Rzeczywiście, marynarze zabrali ze sobą na pokład, aby uniknąć wraków statków. Moc czosnku polega na jego bogactwie w kilku minerałach i witaminach, takich jak mangan, fosfor i witaminy C i B6. Oto niektóre ukryte zalety czosnku, które niektórzy mogą nie wiedzieć. Pomaga zwalczać choroby związane z przeziębieniem, takie jak grypa i kaszel, a także wysokie ciśnienie krwi. Pomaga zapobiegać i zmniejszać ryzyko raka i chorób sercowo-naczyniowych. Przyspiesza gojenie się ran skóry i pomaga zanikać plamy skórne i rozjaśniać je.
Czosnek to idealny antybakteryjny pokarm do walki z infekcjami. Zapobiega gromadzeniu się złogów na ścianach tętnic. Poprawia krążenie krwi. Stanowi doskonały regulator do produkcji hormonów. Dzięki bogactwu składników odżywczych, związków siarki i przeciwutleniaczy czosnek ma wiele właściwości leczniczych. Jego najpotężniejszym związkiem jest allicyna. Allicin, porozmawiajmy o tym. Jest to związek zawierający siarkę, który po rozłożeniu staje się skutecznym naturalnym przeciwutleniaczem, jak również kardioprotektorem. Oto niewyczerpująca lista korzyści allicin. Pomaga zmniejszyć miażdżycę i ilość tłuszczu w tętnicach. Zmniejsza ciśnienie krwi. Działanie antybakteryjne. Działanie przeciwzapalne i przeciwutleniające. Co więcej, udowodniono, że allicyna zapobiega proliferacji komórek rakowych, a tym samym chroni organizm przed potencjalnymi czynnikami rakotwórczymi. Tak więc oboje cieszą się tymi wszystkimi zaletami i zaczynają dodawać czosnek do wszystkich przygotowań, sałatek, zup. Nawet pod poduszkę.